Witajcie kochani w drugim odcinku magazynu Łódzkiej Czwartej Ligi. Na samym początku musimy Was pochwalić. Prawie sto głosów oddaliście w ramach wyboru gola osiemnastej kolejki. A to winowajca Wojciech Majewski. Piękny gol dał zwycięstwo klubowi sportowemu z Paradyża ze Skalnikiem Sulejów. Chcieliśmy zapytać Wojtka, jak to się robi, ale niezwykle skromny piłkarz zaznaczył, że to jeszcze nie czas na wywiady. Łódzki Związek Piłki Nożnej zaprasza na podsumowanie spotkań dziewiętnastej kolejki. Przenosimy się na stadion przy ulicy Sportowej w Sieradzu.
Proszę wszystkich o powstanie.
Miejscowa Warta podejmowała Włókniarza Zelów. Jeszcze przed pierwszym gwizdkiem pana Bartosza Banasiaka piłkarze wspólnie z obsadą sędziowską oraz kibicami wykonali symboliczny gest, czyli zjednoczyli się z mieszkańcami Ukrainy.
Minutę, minutą ciszy uczcimy pamięć o ofiarach wojny na Ukrainie.
Pierwszy gol wpadł już w czternastej minucie, w dość łatwy sposób po strzale Łukasza Chojeckiego. To nasz drugi magazyn, a jego trzecia wiosenna bramka. Brawo!
Czternasta minuta spotkania.
Dwie minuty potrzebowała Warta, by podwyższyć. Po zamieszaniu w polu karnym gola zdobył Damian Głowacki, a Piotr Golański, legendarny zawodnik naszego województwa, nie dowierzał, że w tak łatwy sposób można było stracić bramkę. Pamiętajmy, że Włókniarz przyjechał do lidera, który pewnie zmierza po awans.
Szesnasta minuta spotkania i mamy drugą bramkę dla Warty.
W dwudziestej trzeciej minucie Głowacki ponownie podwyższył. Zrobił to w piękny sposób. Aż miło zobaczyć, że takie gole wpadają na poziomie naszej kochanej czwartej ligi. Za kolejne dziesięć minut o sobie przypomniał Sebastian Radzio. Do przerwy Warta prowadziła cztery do zera. W drugich czterdziestu pięciu minutach gospodarze dołożyli jeszcze dwa celne trafienia. A mogło być nieco więcej. Na początku drugiej połowy nie wykorzystano karnego. W pięćdziesiątej siódmej minucie Grzegorz Brochocki odnotował gola, a trzy minuty później Przemysław Sosnowski. Warta Sieradz wygrała z Włókniarzem Zelów sześć do zera.
I na sześć zero podwyższa Przemysław Sosnowski.
A teraz wycieczka do Zgierza, by zobaczyć niezwykle emocjonujący mecz, zwłaszcza w drugiej połowie. Pierwsze trafienie zobaczyliśmy dopiero w czterdziestej siódmej minucie. Po dośrodkowaniu z prawej strony boiska pięknego gola strzelił Oleksij Najdyszak. A to już sześćdziesiąta pierwsza minuta. Pan Mateusz Kowalski, sędzia tego meczu, w tej sytuacji podyktował karnego. Do jedenastki podszedł Mateusz Misiak i Boruta prowadził dwa do zera. Mecz rozkręcił nam się jeszcze bardziej od siedemdziesiątej siódmej minuty. Po dobrym odbiorze piłki na własnej połowie L K S przeprowadził akcję prawą stroną.
Maciej Stańczyk przyjął piłkę i przy odrobinie szczęścia skierował ją do bramki. Co to znaczy w piłce dobre podanie i świetne wykończenie, zobaczyliśmy w osiemdziesiątej minucie. Krystian Wojtczak doprowadził do wyrównania. W osiemdziesiątej szóstej minucie gospodarze strzelili zwycięskiego gola. Choć to rozegranie rzutu wolnego nie było najlepsze, to zakończyło się dużym szczęściem. Adam Grzybowski został bohaterem, a trener Boruty Piotr Szarpak może spać spokojnie. To przyszedł czas na krótką wizytę w Paradyżu, który zmierzył się ze Zrywem Wygoda. W tym spotkaniu zobaczyliśmy tylko jednego gola. W strojach żółtych gospodarze, w niebieskich goście, którzy już w jedenastej minucie mogli się uśmiechnąć. Michał Świdrowski chyba planował dośrodkować w pole karne. Bramkarz popełnił błąd i piłka znalazła się w bramce. W tym meczu nie zobaczyliśmy więcej goli, a na poprawę w przypadku Paradyża przyjdzie czas w dwudziestej kolejce. Przed nami derby powiatu zgierskiego, Stal Głowno kontra Zjednoczeni Stryków. W trzydziestej dziewiątej minucie po dość łatwym odbiorze piłki i dobrym podaniu Tomasz Pałgan zdobył gola dla gospodarzy. Kibice nie kryli radości. Zjednoczeni odpowiedzieli dopiero w osiemdziesiątej piątej minucie. Dośrodkowanie w pole karne zakończyło się golem Michała Drogosza. Stal Głowno zremisowała ze Zjednoczonymi Stryków jeden do jednego. To teraz uzbrojcie się w cierpliwość, bo zabieramy was do Radomska, a tam wpadło aż osiem goli. To już akcja z trzydziestej czwartej minuty. Bartosz Machaj po otrzymaniu dokładnego prostopadłego podania pokazał, jak w polu karnym powinien zachować się napastnik. Duże poczucie spokoju spowodowało, że kibice, jak i piłkarz mogli cieszyć się z gola. Cztery minuty później po dośrodkowaniu w pole karne piłka odbiła się od słupka. Następnie Sebastian Miśkowiec pokazał, że ma dynamit w nodze i było dwa do zera dla R K S u. A teraz sytuacja z czterdziestej drugiej minuty. Rzadko spotykana, proszę się nie zmylić, to jeszcze pierwsza połowa. Piłkarz Pogoni zaczął biec w kierunku swojej bramki i... I myślał, że sędzia pan Rafał Michalak odgwiżdże w tej sytuacji przewinienie. Za złapanie piłki był karny dla R K S u. Podwyższył Bartosz Machaj. A to już ostatnia akcja pierwszej połowy. Niezwykle efektowna. Adam Zawierucha i było cztery do zera dla gospodarzy. W sześćdziesiątej pierwszej minucie po dośrodkowaniu w pole karne żaden z piłkarzy Pogoni nie potrafił wybić piłki, co w konsekwencji zakończyło się golem na pięć do zera. Dopiero w sześćdziesiątej ósmej minucie goście odpowiedzieli. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Patryk Sławiński oddał strzał głową, zaliczając honorowe trafienie.
A teraz rzut rożny w siedemdziesiątej siódmej minucie i gol Szymona Korzeckiego. Trzy minuty później mieliśmy kolejnego karnego dla R K S-u. Sebastian Miśkowiec ustalił wynik meczu i radomszczanie wygrali z Pogonią Zduńska Wola siedem do jednego. A przed nami Prosna Wieruszów i Andrespolia Wiśniowa Góra, czyli mecz drużyn walczących o utrzymanie. Prosna w strojach pomarańczowych, Andrespolia w szarych. To właśnie goście już w ósmej minucie cieszyli się z pierwszego gola. Mateusz Koziróg był autorem bramki, która nie została nagrana. W czterdziestej trzeciej minucie Michał Okoń doprowadził do wyrównania. W osiemdziesiątej trzeciej minucie Marek Dąbrowski w ten sposób pokonał bramkarza i Wiśniowa Góra cieszyła się ze zdobycia trzech ligowych punktów. Przed nami ośrodek łódzkiego Widzewa i mecz rezerw z Omegą Kleszczów. To materiał szkoleniowy nagrany z drona. Widocznie przyda się sztabowi szkoleniowemu do analizy taktycznej. Widzew już od drugiej minuty prowadził jeden zero po golu Daniela Mąki z rzutu karnego. Następnie trzy bramki wpadły w drugiej połowie. W sześćdziesiątej minucie Robert Prochownik po pięknym strzale podwyższył. Dwie minuty później Tomasz Bąkowicz z Omegi Kleszczów strzelił na jeden do dwóch. A w siedemdziesiątej minucie Damian Pokorski zdobył trzeciego gola dla łódzkiego Widzewa. Łodzianie wygrali z Omegą Kleszczów trzy do jednego. A teraz udajemy się do Nieborowa, by zobaczyć mecz walczącego o utrzymanie Orła grającego przeciwko Skalnikowi Sulejów. Ostatecznie zobaczyliśmy tylko jednego gola w sześćdziesiątej siódmej minucie. Łukasz Smolarczyk wykorzystał sytuację, która zagwarantowała Skalnikowi zwycięstwo. Przed nami już ostatni mecz dwóch drużyn, które w obecnej sytuacji są w górnej części tabeli. Orkan Buczek podejmował Polonię Piotrków Trybunalski. Gospodarze nie zamierzali zbyt długo czekać na zdobycie pierwszej bramki. W trzeciej minucie Dominik Cukiernik pokonał po raz pierwszy bramkarza Polonii. Na początku drugiej połowy piłkarz zdobył swojego drugiego gola w tym meczu. W pięćdziesiątej szóstej minucie Mateusz Orski dopełnił formalności i Orkan Buczek wygrał u siebie z Polonią Piotrków Trybunalski trzy do zera. To teraz nasza statystyka bramkowa. W ubiegłej osiemnastej kolejce zdobyto trzydzieści goli, a w ostatniej trzydzieści trzy. To co, wybieramy gola kolejki? Damian Głowacki, Warta Sieradz. Oleksij Najdyszak, Boruta Zgierz.
Robert Prochownik, Widzew dwa Łódź. Mateusz Orski, G K S Orkan Buczek. Tradycyjnie głosujemy na Facebooku Loży Sportowej. Tam znajdziemy wytypowane gole. Tabela czwartej ligi po dziewiętnastu kolejkach wygląda następująco. Warta Sieradz nadal liderem. siedem punktów straty ma R K S Radomsko, a osiem oczek do lidera brakuje rezerwom Widzewa. Andrespolia Wiśniowa Góra, Orzeł Nieborów i Prosna Wieruszów zamykają tabelę. Na koniec jeszcze zapowiedź najbliższych meczów. Ciekawi nas najbardziej, czy panowie piłkarze są w stanie strzelić jeszcze więcej niż trzydzieści trzy gole. Kończymy magazyn Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. Michał Kiński, zapraszam na kolejny za tydzień. Do zobaczenia.